Dobra. Witam was, kochani, dawno nie nagrywałem. Przychodzę ze smutną wiadomością, gdyż nagrywam filmik o aplikacji, która wczoraj no zakończyła swoje istnienie, działanie. Pogoda jest taka fajna, a my jakie koło zrobimy. No i nagranie jest praktycznie o aplikacji, która no bardzo mnie zasmuciła, że przestała istnieć, żyć, no. I to właśnie bardzo dobija, bo ja bardzo chciałem z tej aplikacji korzystać, ale niestety Microsoft ją zepsuł, zabił, przepraszam. <coughs> Nie wiem, nie umiem się tego głupiego kaszlu pozbyć, jakiś dziwny kaszel mam od jakiegoś czasu. A no, tutaj się niewiele zmieniło. Sobie spacerek robimy. I no i wczoraj no włączyłem na cały dzień aplikację Skype. A tam starałem się parę kontaktów pozyskiwać lub przenieść na Messengera lub Instagrama, ale no niestety cisza, no martwa aplikacja była w tym, w tym dniu. Martwa, czyli że brak ludzi, od, odzywania się. No może jedna osoba się odezwała, ale jak widziałem jej nastawienie, to ja nawet nie prosiłem o Messengera czy Facebooka. A no bo po co mam się komuś narzucać? Przykre no. Że wieloletnia znajomość poszła w cholerę. No ale no co, no tak musi być. No i co ja mogę wam powiedzieć, no. Smutne jest to, no bo mam, miało się jednak sentymenty, nie wiem, używałem tej aplikacji z dwa tysiące ósmego roku lub dwa tysiące dziewiątego, czy coś takiego. Nie pamiętam, na nie przywiązałem do tego uwagi, wtedy byłem tak mały. I no i po prostu przykro mi jest z tego względu, że nigdy więcej tego używać nie będę, bo ktoś z głupiej korporacji postanowił tą aplikację zepsuć, no. Powiem o swoich wrażeniach i doświadczeniach po przejściu do Microsoftu Skype'a. No, co, co chwilę były jakieś głupie aktualizacje, irytowało mnie to. I ja po prostu, no, momentami od, od, odinstalowałem to i, i nie chciałem tego używać, bo wkurzała ta aktualizacja, chociaż niektórzy mówili, że były problemy ze stabilnością, chociaż ja tej stabilności nigdy nie odczuwałem na szczęście. Mam mnóstwo wspomnień. <laughs> No, mój kochany Skype. I co ja wam mogę powiedzieć, no. Nie, nieprzygotowany jestem ogólnie do tej rozmowy, no tradycyjnie. Pogoda ogólnie jest, można nagrywać, wcześniej było za chłodno dla kamerki, no. Ja bym mógł cały dzień nagrywać, cały rok, i, znaczy cały dzień, <laughs> no całorocznie bym mógł nagrywać, no coś, jakbym miał czas. Ale niestety też czasu było mało, kompletnie bardzo mało czasu. Jestem na bardzo trudnym etapie w moim życiu, czyli poszukiwanie odpowiedniej pracy dla mnie.
No ale mogę powiedzieć, że mój niemiecki umiejętności zawodowe się dość dobrze rozwinęły. Dwie, trzy godziny jestem nauczony nowego fachu, pozycji, nie wiem jak to nazwać. No, mój cień. Ja bym te wszystkie cienie powyłączał. <laughs> No, jak chce coś dywan, to może wziąć. No i nie wiem, no, taki mini montaż zrobię, no, ogólnie całość filmiku będzie normalnie. Na koniec tylko... E. Fuj. Na koniec tylko dam mm, taki moment, no, pożegnania się, że dodam muzykę i nic nie będę mówił, będę nagrywał po prostu otoczenie. Ach, no. Nie wiem, kiedy ostatnio nagrywałem, ale no fajnie, że ludzie tak nie, nie, nie usuwają subów. Dwa suby tylko straciłem, to niedużo. I <clears throat> a propos Skype'a, no tak ogólnie mówię, ale główny temat to będzie Skype. No szkoda mi Skype'a, no może nie płakałem z tego powodu, ale mi było bardzo przykro, no bo to jednak ten, część mojego życia też była. Troszkę się siedziało na tym Skype'ie, z kuzynem gadało. Nie, nabiło się chyba dwanaście godzin <laughs> rozmowy. Dupa mnie nie bolała, na szczęście. Teraz jakoś tak nie potrafię usiedzieć długo na fotelu. Dwie, trzy godziny max. I potem już mówię nie, koniec. <laughs> No, zielono jest, wiosnę mamy. Jak będzie możliwość, okazja lub temat, to coś będę nagrywał, ale no niestety nie tak często jak wcześniej. A co dzisiaj? Dzisiaj mam wolne. No, dlatego mam, mam, mam możliwość nagrania. I mogę się pochwalić, że no, czwartego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku minęło równe pięć lat, od kiedy posiadam swoje auto. Jestem z tego powodu dumny. Kroczki małe idą do przodu. Cały czas się rozwijam, nie stoję w miejscu, no. I boli mnie to, że ludzie są tak bardzo chciwi na kasę, szczególnie te głupie korporacje. No, dobra, zmierzam do końca. Myślę, gdzie to tak fajnie zakończyć ten filmik, żeby to tak fajnie nagrać. Yy, no. Naprawdę nienawidzę ludzi, co mają dużo kasy, bo oni nie mają sentymentów, są chciwi, nie mają serca i za kasę to każdego są w stanie zniszczyć, nawet swojego najlepszego przyjaciela. Ja nie zapomniałem o wszystkich, których poznam. No, wiadomo, no bardzo, bardzo dużo ludzi znam. Parę osób, no, mi wyleciało z głowy. Niestety człowiek też nie jest w stanie wszystkich spamiętać, no. No ale między innymi pamiętam tego Patryka R. <laughs> z nadmorza. Nie zapomniałem o nim, chociaż nie mam z nim kontaktu, no.
Miałem go w głowie i mam go cały czas, nie zapomniałem o innych też. A no tak jestem, no, że staram się szanować każdego. Nie wykorzystuję na przykład swojej przewagi siłowej nad kimś, tylko staram się no z każdym na równi gadać, no. Taki się urodziłem. No, ten, nie wiem, to jest jakiś dziwny plac zabaw, to tak od paru lat leży rozwalone. Cieniu. O, ale tu zarosło. <laughs> Wow! Tego to się nie spodziewałem. Tylko żeby mi tutaj żaden rowerzysta nie wyskoczył. Hmm. Dobra. A no i widziałem sąsiadkę, ucieszyła się na mój widok, ale no nie pogadałem, bo nagrywam filmik. Innym razem z nią pogadam. Hm. No Jezus, ile much. No, jak teraz przejść, to jest pajęczyna. <clears throat> Dobra. Nie wiem, coś na pajęczynie zwisywało i to zwisało i to po prostu widziałem. A dupa, tu nie nagram tego tak jak chciałem, ale chyba się to zrobi inaczej, bo ja myślałem, że to by nie mieć jakiejś zieleni. Chciałem nagrać no tak z góry trochę. Ajajaj. Tak, jestem w Niemczech. <laughs> Dobra. <clears throat> No ja wam nie życzę takiej sytuacji, jaką ja mam, bo ona nie jest zbyt fajna. Zostawiam was. Żegnaj na zawsze, Skype'ie.